Miłośnicy mocnych wrażeń mogą wziąć udział w rajdzie samochodowym. Organizatorem większości takich imprez jest Automobil Klub z Gorzowa. Odbywają się tutaj także zloty samochodów terenowych, wycieczki samochodowe, spotkania dla niepełnosprawnych i dzieci z domów dziecka, turnieje, szkolenia zawodników i ratowników drogowych. Turnieje rycerskie organizowane są na zamku w Kożuchowie. W czasie kilkudniowych zmagań odbywają się pojedynki kuszników, łuczników, koncerty muzyki folkowej, biesiady rycerskie oraz gry i zabawy plebejskie. Gorzów Wielkopolski. Licząca sto trzydzieści tysięcy mieszkańców administracyjna stolica województwa leży nad Wartą. Najokazalszym zabytkiem miasta jest gotycka katedra trójnawowa z końca trzynastego wieku z wieżą o wysokości pięćdziesięciu dwóch metrów. Na placu obok katedry stoi okazała fontanna Pauksza. Postacie dzieci symbolizują źródła zamożności miasta. Chłopiec z młotem – przemysł maszynowy. Dziewczynka z łódką – rzeczną żeglugę handlową. Dziewczynka z wędką – rybołówstwo. Kobieta z wiadrami to symbol pracowitości gorzowian. Miasto żyje sportem. Kajakarze i wioślarze z Gorzowa sięgają po najwyższe trofea, jednak sportową wizytówką miasta od wielu lat jest żużel. Sport, rekreacja i wydarzenia kulturalne tworzą bogate kalendarium z życia Gorzowa. Położenie miasta wśród lasów i jezior dodaje mu atut doskonałej bazy do rajdów turystycznych. Zielona Góra. Malownicze miasto położone na stokach Wału Zielonogórskiego liczy ponad sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców i jest siedzibą lubuskiego samorządu. Miasto silnie związane jest z tradycją winiarską. Uprawiano tu winorośl i produkowano wino. Do tradycji winiarskich nawiązuje dział winiarski Muzeum Ziemi Lubuskiej, mała winnica wokół palmiarni oraz obchodzone co roku winobranie. Wrześniowe winobranie to ponad tydzień trwający wielki festyn pod patronatem Bachusa.
W Winnym Grodzie odbywa się także Międzynarodowy Festiwal Folkloru. Co dwa lata gromadzi ogromną rzeszę uczestników, jak dotąd z ponad pięćdziesięciu siedmiu krajów całego świata. W Zielonogórskiej Filharmonii wśród wydarzeń prym wiodą międzynarodowe spotkania muzyczne Wschód-Zachód. Przez okres miesiąca odbywają się koncerty nie tylko w Zielonej Górze, a wykonawcy pochodzą z całej Europy. Swoją wielką przygodę mogą przeżyć na ziemi lubuskiej chętni do podziwiania piękna krajobrazu z lotu ptaka. Aeroklub Ziemi Lubuskiej w Przylepie oferuje loty turystyczne szybowcem lub samolotem. Prowadzi szkolenia spadochronowe, szybowcowe, samolotowe i paralotniowe. Na miejscu jest hotel z restauracją, siłownią, salą gimnastyczną i sauną oraz pole kempingowe. Wśród oferowanych usług są loty widokowe, czartery i loty fotograficzne. Przystanek Woodstock to wielki, dwudniowy festiwal rockowy, wymyślony i zrealizowany przez Jurka Owsiaka, szefa Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Impreza przeszła oczekiwania organizatorów. W dwa tysiące trzecim roku ściągnęła trzysta tysięcy uczestników. Były to jedne z największych koncertów tego typu w Europie o zupełnie wyjątkowej formule organizacyjnej. Bez biletów wstępu, bramek, płotów, batalionów ochroniarzy, za to z niesamowitą pozytywną energią i wzajemną życzliwością. Pośród lasów i jezior na obrzeżach Puszczy Nadnoteckiej położony jest pałac w Mierzęcinie. Zbudowany w dziewiętnastym wieku w stylu neogotyku angielskiego, otoczony jest zabytkowym parkiem z licznymi pomnikami przyrody. W dwa tysiące pierwszym roku został odrestaurowany z kompletnej ruiny. Obecnie pałac pełni funkcję ośrodka hotelowo-szkoleniowego. Jego atutem jest doskonała kuchnia i wnętrza zachowujące ducha dawnej epoki. Na gości naszego regionu czeka zróżnicowana baza noclegowa. Od kempingów, schronisk poprzez pensjonaty, motele, aż po luksusowe hotele. Wiele obiektów noclegowych zlokalizowanych jest w zabytkowych budynkach, pałacach, dworkach, oferując swoim gościom szeroki wachlarz wysokiej jakości usług oraz wspaniałą kuchnię. Nowoczesnym obiektom towarzyszą liczne możliwości rekreacyjne, baseny, sauny, solaria, jacuzzi, jak również korty tenisowe, kluby fitness, siłownie, pola golfowe, ośrodki jeździeckie. Niektóre z nich specjalizują się w wypoczynku połączonym z odnową biologiczną, oferując szeroką gamę zabiegów kosmetycznych, rekreacyjnych, leczniczych, medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej.
Dużym atutem jest profesjonalny personel i samo położenie ośrodków w atrakcyjnych turystycznie zakątkach regionu. Szeroka jest również oferta hoteli świadczących usługi konferencyjne, mających doskonale wyposażone sale konferencyjne. Swoim gościom hotele oferują wyśmienitą kuchnię. Wśród zagranicznych gości wielu preferuje polskie dania i chętnie zapoznaje się z tajnikami naszych tradycyjnych potraw, zwłaszcza jeśli podane są w atrakcyjny sposób, w przepięknych wnętrzach lubuskich dworków i pałacyków.